Ja nie wiem, dlaczego nas kręcą Czesi, to nie każdy sobie odpowie. Ja powiem, dlaczego mnie kręcą. Bo jak zmarła sławna siostra Łucja z Fatimy, ta, która rozmawiała z Matką Boską kilka lat temu, to polska prasa napisała, że zmarła sławna siostra Łucja z Fatimy, która rozmawiała z Matką Boską, a czeska prasa napisała, że zmarła sławna siostra Łucja z Fatimy, która podobno rozmawiała z Matką Boską. I to jest ta różnica kulturowa. Oni uważali, że to jest podobno, mają wątpliwości. A nam, nasz katolicyzm, nasza wiara pozbawia nas wątpliwości i my mamy już wszystkie odpowiedzi na wiele pytań. Czesi poszukują i wątpią i fajnie jest się tak różnić.
No to, to musí vysvětlit Poláci tohle, ale zřejmě si myslíte, že vám něco chybí, co u nás můžete najít. Jo, to je jedna věc a jednak asi kulturu chápete v širším slova smyslu než my. Takže pro vás kultura je i to, co se děje za vašima hranicema. Jako vlastnost, česká závist je určitým způsobem bohužel rozšířená česká vlastnost. Závist taková jako taková malost prostě, no. Taková jako omezenost samozřejmě, ta snaha nestarat se o to, co je za horizontem.
Zmieniło się wiele od tamtej pory. Oprócz, oprócz Afery, czyli mojego wydawnictwa, powstało jeszcze kilka innych, gdzie również literatura czeska może nie jest jedyną, tak jak u mnie, ale jest ważną literaturą. Takie wydawnictwa jak Książkowe Klimaty, niedawno we Wrocławiu Amaltea, seria czeska Mariusza Szczygła, Stara Szkoła, to też jest wydawnictwo mojego kolegi z roku, również bohemisty, który też wydaje głównie literaturę czeską. Więc okazało się, że jesteśmy krajem czechofilii, którzy wydają literaturę czeską na potęgę. Co się zmieniło? Na pewno to, że nawet na przestrzeni nie tyle tych dziesięciu lat, ale licząc od tej czeskiej edycji literackiego Sopotu, ta czeska edycja zapoczątkowała coś wspaniałego, właśnie taką, taką przyjaźń. Wydaje mi się, no nad morzem. Nad morzem Czesi nie są aż tak popularni jak tutaj na dole, jak we Wrocławiu. Dlatego cieszę się tym bardziej, że, że możemy przywieźć wam trochę te, tej bohemistycznej radości, tej czeskiej radości.
Kinematografia od początku swojego istnienia korzysta z dorobku literatury. Od początku filmowcy, jeszcze nie, nie mając większych ambicji, by adaptować rozbudowane dzieła literackie, nawiązywali do utworów, ekranizując na przykład sceny z wybranych utworów, z czasem adaptując całe dzieła literackie. Też z powodów komercyjnych, ponieważ czytelnicy byli zainteresowani tym, by zobaczyć ekranizację swoich ulubionych utworów. Na festiwalu widać wyraźnie pewną ewolucję, to znaczy z roku na rok program filmowy jest coraz bogatszy. Jednocześnie nie jest tym najważniejszym i to jest też bardzo istotne, że tutaj przede wszystkim po całym dniu rozmów z rozmaitymi pisarkami, pisarzami, widzowie, czytelniczki, czytelnicy mogą stać się widzami, widzkami filmów. I widać, że, że tutaj no bardzo skrupulatnie dobierane są to utwory filmowe, nie tylko współczesne, zauważmy, ale także klasyka filmowa, bo trzeba zauważyć, że w kinematografiach narodowych bardzo dużą rolę w niektórych nurtach odgrywała literatura. Nie można mówić o kinie Czechosłowacji bez wspominania nazwisk takich jak Bohumil Hrabal czy Milan Kundera.
Ja sobie zrobiłam taki, takie wspomnienie, zobaczyłam, kto był gościem wtedy, w roku dwa tysiące piętnastym u was w Sopocie. No i tak jak popatrzyłam, to wszyscy mają się świetnie. Bo tak, Jarosław Rudiš, wciąż, wciąż gwiazda literatury czeskiej, ostatnio się wyłamał i napisał powieść po niemiecku. Także chyba czeska tłumaczka się wściekła na niego z czeskiego na polski. Jan Nowak, autor, który lubi grzebać w historii, wydał ostatnio jedną z najgłośniejszych czeskich książek, a mianowicie biografię Milana Kundery, która wzbudziła ogromny, ogromny właściwie no, no, no taką naprawdę dyskusję i można powiedzieć burzę w Czechach. Radka Denemarkowa w międzyczasie otrzymała kolejną Magnezję Literę, napisała kolejne świetne powieści, wciąż, wciąż wydawana. Petra Holowa, akurat moja autorka, jej książka Krótka, Krótka historia ruchu. Pamiętam, że wtedy w, w Sopocie promowaliśmy książkę Plastikowe M trzy, czyli czeska pornografia. To również jest książka przewrotna, prowokacyjna, ale ta krótka historia ruchu, która teraz przyjedzie, jest chyba jeszcze bardziej prowokacyjna. Michał Żantowski, którego teraz w grudniu wydaliśmy jako autora czeskiej książki kucharskiej, ponieważ Michał Żantowski jest autorem książki Havel od kuchni. Ta literatura czeska na polskim rynku rozszerzyła się o literaturę gatunkową, co uważam, że jest już takim dowodem na to, że ci Czesi Jakby, że, że nie wydajemy już tylko tej literatury ambitnej, tej nagradzanej, tej, na której mamy na przykład stuprocentową, stuprocentową szansę grantu, bo tak często jest, ale interesują nas ci Czesi jednak już też trochę głębiej, właśnie nie wiem, książka kucharska, seria kryminału czeskiego, która się ma świetnie od, od kilku lat w Polsce, literatura dziecięca. Także mamy, mamy wysoki przekrój, tego jest coraz więcej i możemy tę literaturę czeską poznawać właściwie w tej chwili już chyba z każdej strony.
Polskie kino od kilkunastu lat ma się coraz lepiej i myślę, że pod tym względem wciąż będzie, będzie dobrze. Tak? Mamy, mamy rozbudowaną, um, rozbudowany przemysł, jeśli chodzi o Polski Instytut Sztuki Filmowej. Mamy bardzo utalentowane młode reżyserki, młodych reżyserów, kolejne pokolenia. Pokazywane są na festiwalach filmowych, łącznie z Gdynią, intrygujące debiuty, więc jestem przekonany, że tutaj będziemy trzymać ten poziom utrzymywany przez ostatnią dekadę, która była pełna sukcesów dla polskiej kinematografii.
Dla mnie Festiwal Literacki Sopot jako dla wydawczyni to są po prostu targi. Dla Państwa oczywiście są to spotkania literackie i tak dalej. Dla mnie tylko ta edycja czeska była pełna spotkań literackich, a tak to po prostu ja przyjeżdżam na cztery dni po to, żeby stać w tym namiocie przez godzin jedenaście lub dziesięć, ale uwielbiam stać w tym namiocie. To jest miejsce absolutnie wyjątkowe. Ludzie są zrelaksowani, otwarci na poznawanie nowych autorów. No i rzeczywiście Sopot jest, Sopot jest wyjątkowy. Ten, ten luz wakacyjny połączony z takim głodem i takim rozmachem, jakby otwartością na, na te targi, na poznawanie literatury sprawia, że to jest mój ulubiony festiwal.
Dla mnie Literacki Sopot jest festiwalem spotkań. W, w ciągu tych kilku letnich dni udaje się no, dotknąć i to w całkiem pogłębiony sposób różnych, różnych tematów związanych z, z historią, ze sztuką danego regionu świata. To festiwal, który skraca dystans pomiędzy czytelniczką, czytelnikiem, a pisarką i pisarzem, ale nie tylko, też przyjeżdżali przecież tutaj filmowcy, przyjeżdżał Iwan Wyrypajew, był obecny na festiwalu Jiří Menzel, Petr Zelenka. To festiwal, na którym można spotkać się z najważniejszymi artystami świata kultury i, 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 i w trakcie właśnie tych kilku dni z nimi porozmawiać. To myślę, że jest wyjątkowe.